Bohaterowie filmu. Bardzo dziękujemy. Teraz będzie okazja, żeby porozmawiać z autorkami i z bohaterami filmu. Ja bym chciał, żeby panie nam najpierw powiedziały, jak doszło do tego, że ten film powstał, skąd się wziął pomysł.
Myślę, że nasz film powstał dlatego, że trudno nam żyć teraz w Polsce i łatwiej się żyje, jeżeli się wydaje przynajmniej, że coś się zrobiło, że jakakolwiek aktywność ratuje nas przed taką beznadzieją, przed pogrążeniem się w zupełnym smutku.
Paweł Zołoteńki to ten obok państwowiec, który przekonuje nas na filmie pół roku temu, to chyba było nagrane, że w lipcu, tak? Że to kiedyś wyjdzie. Tak, to chyba pan mówi. Marcin to mówi i tu pan w pewnym momencie mówi, że uda się ustalić prawdę. Spodziewaliście się takiego rozwoju sytuacji, jaki jest przez ostatnie 48 godzin, że następuje przyspieszenie i nagle te gangi, nie wiem, 2, 3, które wokół sprawy smoleńskiej w tej chwili zaczynają wyciągać kwity, demaskują i podają nam wiedzę. Spodziewał się pan czegoś takiego?
Na pewno nie spodziewałem się, że tak szybko to nastąpi. Natomiast wiele spraw pokazało nam, że prawdy się nie da ukrywać. Ja zresztą nie mam takich ambicji, żeby samodzielnie dochodzić tego, jaka jest prawda materialna w sprawie katastrofy, bo nie mam narzędzi. Mimo że trochę widziałem, to widziałem bardzo wąski wycinek tej sprawy. Natomiast cóż, no my zasługujemy na prawdę. Zasługujemy na prawdę jako naród, jako wyborcy, jako ludzie, których ta sprawa tak głęboko dotknęła i która właściwie w jakiś sposób waży na naszej przyszłości. Ja zresztą powiedziałem to w wywiadzie z paniami, to nie weszło do filmu, ale jeżeli nie zrozumiemy, co się stało, to nie będziemy przygotowani na inne sytuacje, być może znacznie gorsze niż to, co się stało. Bo oczywiście jest lansowana taka teza, że historia się skończyła, że jesteśmy bezpieczni, że jest świetnie, ale to niestety prawda chyba nie jest.
Dobry wieczór, Maciej Kryczka. Chciałem się zapytać, jaka jest możliwość na dzień dzisiejszy wyemitowania tego filmu w telewizji publicznej? Dziękuję.
Więc tak, nie wiem, czy Maja pracowała w telewizji publicznej, ale Asia właśnie wyleciała z telewizji. Mnie wyrzucono trochę wcześniej, ale ja myślę, że telewizja publiczna to wyświetli i umówimy się tak, że jeżeli w ciągu 2 miesięcy telewizja publiczna nie wyświetli, to zapraszam Państwa wszystkich pod telewizję publiczną i pójdziemy do prezesa telewizji.
Dobry wieczór. Ja mam pytanie do pana Adama Kwiatkowskiego. Pan w czasie relacji, pan na tym filmie mówił o jakiejś przedziwnej atmosferze <clears throat> grozy w trakcie kołowania samolotu, którym państwo odlecieli. Czy to był Jak-40?
Tak, to był Jak-40, którym rano przylecieli do Smoleńska dziennikarze. Tym samolotem wracał pan minister Sasin. My byliśmy 2,5 godziny w środku tego samolotu bez możliwości wyjścia z niego, oczekując na zgodę na wylot. I byliśmy tak naprawdę, no nie wiem jak to powiedzieć, zakładnikami czy uwięzieni. Samolot Jak jest też takim samolotem, który bez akumulatorów zewnętrznych w ogóle nie funkcjonuje. Byliśmy od tych akumulatorów odłączeni. Siedzieliśmy i czekaliśmy na zgodę. Rzeczywiście po jakichś ponad 2 godzinach ta część, którą Państwo w filmie widzieli, miała miejsce, to znaczy pan minister uzyskał zgodę i po jakimś czasie wystartowaliśmy.
W związku z tym drugie szybkie pytanie do pana. Czy piloci Jaka mówili coś, zachowywano się w stosunku do nich?
Czy ja nie przypominam sobie rozmowy dotyczącej tego, jak zachowywano się w stosunku do nich. Przypominam sobie kilka rzeczy, o których rozmawialiśmy, bo też siłą rzeczy było nas w tym samolocie w środku 7 osób. Trzy osoby z załogi, stewardesa i nas trójka. Mówili o tym, że do któregoś momentu byli na radiu, ale później to radio przed lądowaniem, w ostatniej fazie lądowania, czy podejścia do lądowania samolotu z delegacją oficjalną, wyłączyli te akumulatory, mieli je też na wyczerpaniu, te takie, którymi mogli podtrzymywać ten system radiowy, i że czekali na samolot na zewnątrz. Mówili o tym, że po jakimś czasie od katastrofy byli na miejscu katastrofy. I mówili też o tym, że chcieliby jak najszybciej stamtąd odlecieć, co było niemożliwe. Myślę, że kończył im się też ten czas, który mogli po prostu pracować i gdybyśmy jeszcze tam trochę w tym samolocie spędzili czasu, to oni by musieli w tym Smoleńsku po prostu nocować. Dyskutowaliśmy też na temat tego, czy samolot prezydencki był w osi pasa, czy nie był.
Później jak wystartowaliśmy i było widać miejsce katastrofy, to w trakcie już samego lotu jeden z pilotów wszedł do nas do kabiny i powiedział, że te wątpliwości, którymi się dzieliliśmy z nimi, że samolot nie był w osi pasa, były prawdziwe. On nie był w osi pasa, to znaczy wiadomo, że on z tego pasa zbaczał. No i była też mowa o tym, że niektóre urządzenia pokładowe nie pokazywały tego pasa tam, gdzie on był w rzeczywistości. I to mogłoby być, i to jest o tyle wiarygodne, że oni to mówili od razu. To po pierwsze. Po drugie, no jak państwo wiecie, samolot Jak, poza tym, że jest zabytkowy, to on jest dosyć mały, więc jemu jest łatwiej korygować jakby sam proces lądowania. Lądował w lepszej widoczności, a późniejsze problemy samolotu rosyjskiego z znalezieniem pasa też mogą wskazywać na to, że te przyrządy po prostu również w tym rosyjskim samolocie nie wskazywały tego pasa tam, gdzie on był. Co w kontekście odchylenia lotu, czy tego lądowania samolotu prezydenckiego, no mogłoby się układać w jakąś większą całość.
Ryszard Czarnowski. Ja chciałbym zadać pytanie paniom, państwu z pozoru oczywiste. To pytanie zawiera się w słowie mgła.
Myśmy dały tytuł Mgła temu filmowi, dlatego że ten tytuł sam się narzucał. To znaczy próbowałyśmy napisać na tej planszy tytułowej jakieś inne słowo, dwa słowa. Nie udawało się. Jedynym tytułem, który pasował, który przyszedł i który był od samego początku, to był tytuł Mgła. Wiedziałyśmy oczywiście, że jest horror drugiej klasy, taki pod tym tytułem, że mgła jest takim słowem, które wywołuje konotację, że to może chodzi o sztuczną mgłę i że my w ten sposób rozwiązujemy zagadkę tej katastrofy. Ale to było słowo, które powtarzało się w każdej z tych relacji. W filmie wykorzystałyśmy dwa fragmenty, kiedy jest mowa o mgle, to znaczy kiedy Adam Kwiatkowski mówi, jak wbiegają na miejsce lotniska, przyjeżdżają, że uderzyła ich straszna mgła, i Marcin Wierzchowski, który patrzy na odlatujący samolot, polski samolot nad miejscem katastrofy i mówi, i nie było żadnej mgły, tak jakby tej mgły w ogóle nie było. Mgła jest stałym elementem opisu i powtarzała się, tak jak mówię, w każdej relacji. Więc narzucała się z tego powodu sama, ale to ma oczywiście też znaczenie metaforyczne. Znaczy, i pracując nad tym filmem, ale też i teraz, mamy poczucie, że nie ma wyrazistego obrazu tego, co się zdarzyło pod Smoleńskiem. Że my mamy taki obraz zamglony, że mamy bardzo dużo dezinformacji, sprzecznych informacji, Nie bardzo ten obraz, który chcemy sobie wyrobić, żeby zrozumieć, co się stało, jest ciągle niewyraźny, jest ciągle za mgłą. Więc ten tytuł jest taki, no bo chyba taki musi być teraz.
Proszę Państwa, no ja współpracowałem z prezydentem Kaczyńskim chociaż w drugim, może nawet w trzecim albo czwartym szeregu w mieście Warszawie, potem w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego i w kancelarii. I mogę powiedzieć, że ten obraz, który był kreowany prezydenta, był nieprawdziwy. Był nieprawdziwy. Wczoraj słyszałem na przykład ministra Klicha, tak, który podczas posiedzenia komisji udowadniał, że on zawsze żywił do prezydenta szacunek. I teraz cały szereg osób próbuje publicznie opowiadać, jaki wielki szacunek żywiło do prezydenta Kaczyńskiego. Jaka była prawda, to państwo wiedzą, tak? I to jest coś, co no w sumie warto o tym pamiętać, warto tego nie zapomnieć jednak. Warto przypominać tym, którzy w tej chwili udają, że są kimś innym niż są.
Ja jak wszedłem na miejsce katastrofy, to muszę powiedzieć, że to są zresztą obrazki, które zostaną i one jak w jakiś tam sposób też ten film je przypomina, tak? Ale ja się nie spodziewałem, że samolot, który de facto nie spada z jakiejś wielkiej wysokości, tylko on tak naprawdę, no, nie chcę powiedzieć, że ląduje, ale rozbija się z bardzo małej wysokości, że tam tak naprawdę prawie nic nie ma, tak? Tam była masakra, to prawda, ale tam z tego dużego samolotu, naprawdę dużego samolotu, tak naprawdę bardzo niewiele rzeczy zostało, tak? Że dla mnie, bo ten Smoleńsk to było takie niesamowite miejsce, bo tam jak przyjechaliśmy poprzedniego dnia, to było czuć takie napięcie, to znaczy to nie było takie miejsce, do którego się przyjeżdżało, bo przecież jeździliśmy z panem prezydentem w różne miejsca. I jak tam wyszliśmy wieczorem się przejść, to bardzo ładne skądinąd centrum miasta żyło do jakiegoś momentu, a potem jakby, nie wiem, ci wszyscy ludzie gdzieś zniknęli, tak się na nas wszyscy patrzyli. Oczywiście mieliśmy jakiś tam, którzy nam towarzyszyli i patrzyli się, co my robimy, prawda? Generalnie wszyscy byliby najszczęśliwsi, gdybyśmy byli w tych pokojach pilnowani na tych piętrach przez te panie etażowe i wszystko, ale było czuć jakieś takie napięcie, tak? Ja to gdzieś przeczytałem, że polskie służby też ładnych parę minut po tym, jak samolot już uległ katastrofie, zastanawiały się, gdzie ten samolot wysłać, na które lotnisko zapasowe. No to też świadczy o stanie naszych służb i bezpieczeństwa naszego.
Chciałbym jeszcze dopytać o chronologię związaną z przejmowaniem uprawnień prezydenckich przez Komorowskiego.
Konstytucja przewiduje dwa wypadki. Jeden, kiedy wiadomo, że zginął prezydent i zostaje to stwierdzone jednoznacznie, a drugi, kiedy jest niepewność co do możliwości sprawowania przez prezydenta urzędu i marszałek ma wtedy obowiązek skontaktować się z sędziami Trybunału Konstytucyjnego i dopiero po zasięgnięciu opinii owych sędziów może przejąć władzę. Moim zdaniem ani jeden, ani drugi taki przypadek nie został spełniony. To znaczy nie było aktu zgonu prezydenta, ani marszałek wobec niepewności, bo trudno kondolencje prezydenta obcego mocarstwa, no, który może być postawiony w różnej sytuacji, również prawnej, uznać za akt zgonu. W związku z tym marszałek nie dopełnił oczywistego obowiązku, jakim było skontaktowanie się z Trybunałem Konstytucyjnym. Jest to dokładnie opisane, nie pamiętam artykułu, ale jest to dokładnie opisane. To nie tyle nie zadziała konstytucja, bo ona w tej sprawie jest precyzyjna, w dodatku przypomina dosyć mocno też konstytucję na przykład amerykańską. Może nie w szczegółach, ale przypomina to rozwiązanie, tylko po prostu marszałek Sejmu złamał konstytucję. Moim zdaniem sprawa jest jednoznaczna w tym wypadku. Bardzo proszę.
Ja mam, można? Przede wszystkim chciałbym złożyć podziękowanie dla całego zespołu za ten film i za wysiłek i za koncepcję. Druga sprawa, chciałbym spytać się pana redaktora Sakiewicza, czy ta mgła trafi w Polskę, trafi do kół, że tak powiem, Gazety Wyborczej i że będzie, czy będzie
Jeśli chodzi o Gazetę Wyborczą, uznałbym to za działanie siły wyższej.
nie, Wyborczej, przepraszam, Gazety Polskiej. Tak.
Ale kto wie, każdy do końca życia może się nawrócić.
Bardzo, bardzo, bardzo chciałbym, żeby to, że tak powiem, objęło całą Polskę.
Mam jedno krótkie pytanie związane z faktografią. Korzystając z okazji, że są tutaj panowie z kancelarii prezydenta i byli w Smoleńsku, czy też koledzy panów, chciałbym zapytać o taką rzecz związaną z tym tajemniczym lotem Iła, dlatego że w pewnym momencie Rosjanie podali no dziwną co najmniej informację, że ten Ił jakoby miał przywozić samochody, którymi później delegacja z prezydentem miała się udać do Katynia. No, było to 90 parę osób, więc pewna ilość samochodów była potrzebna. No, panowie na pewno Są zorientowani w tych kwestiach logistycznych. Chciałem się spytać, czy to jest prawdopodobne, czy po prostu wiedzą panowie, że samochody jakieś inne już były. No to jest takie krótkie.
Panowie nie wiedzą, bo obydwaj nie byli w tym momencie na lotnisku, jak czekali, ale Marcin Wierzchowski był i czekał.
No ale koledzy może. Koledzy za to byli, właśnie.
I tak się składa, że zrobili sobie zdjęcia.
No bo to jest ciekawa dosyć kwestia.
Marcin Wierzchowski ma 3 czy 4 zdjęcia prywatne z tego momentu, kiedy czekają na lotnisku na samolot i w tle tak się składa, jest cała kolumna. Samochody, które miały wieźć prezydenta i jego najbliższych współpracowników, autokar, który miał wieźć pozostałych pasażerów tego samolotu i busik kolejny dla obsługi. Także cała kolumna była ustawiona i czekała na przylot samolotu i nie miał z tym nic wspólnego.
Nazywam się Michał Ługowski i chciałbym wrócić do tej tytułowej mgły. Mam pytanie do pana Adama Kwiatkowskiego, który był no, świadkiem tam. Chodzi mi o to, że pojawiły się informacje, jakoby ta mgła mogłaby być sztuczna. Jakie są pana wrażenia na ten temat?
Proszę Państwa, ja byłem w Lesie Katyńskim, tam nie było mgły. Tam nie było mgły, niebo było zachmurzone, to pamiętam. Jak jechaliśmy w stronę lotniska, to ta mgła się pojawiała i robiła się coraz bardziej gęsta. Jak wjechaliśmy na lotnisko, ona rzeczywiście była znaczna, to znaczy z miejsca, gdzie na to lotnisko wjechaliśmy, no, było jako tako widać jaka. Ja nie umiem ocenić, ile on metrów stał od nas, no ale nie było to więcej niż jakieś 100-150 metrów. Natomiast ja nie jestem w stanie, bo nie byłem na lotnisku, ocenić, jak ta mgła tam narastała, bo z tego, co wiemy i z tego, co mówią świadkowie, no ona się robiła coraz gęstsza. Rano w Smoleńsku, w samym mieście też mgły, jak wyjeżdżaliśmy z hotelu, nie było.
Chciałem wrócić jeszcze do tego pośpiechu, w którym została przejmowana ta władza przez pana Komorowskiego. Słyszałem wielokrotnie takie doniesienia, że była, że tak kolokwialnie powiem, czyszczona kancelaria prezydencka i biuro pana Aleksandra Strzygły w jednym podstawowym celu, w celu odnalezienia aneksu z likwidacji służb WSI, na podstawie którego Komorowski był czynnym agentem WSI. Czy panom coś wiadomo na ten temat? Czy ten aneks był w kancelarii prezydenta albo w biurze pana Strzygły?
Czy tak, my pracowaliśmy w Kancelarii Prezydenta, a nie w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego. To są jakby dwie wprawdzie ze sobą blisko związane, ale jednak funkcjonujące obok siebie instytucje. Ja na ten temat wiedzy nie posiadam, więc nie jestem w stanie odpowiedzieć. Nie, może kolega.
Z tego, co mi wiadomo, to pyta pan o dokumenty niejawne i nawet gdybyśmy wiedzieli, nie moglibyśmy nic na ten temat powiedzieć.
Jeżeli chodzi o rocznicę, to my wkrótce ogłosimy naszą propozycję obchodów tej rocznicy. Na pewno będzie to główny punkt, będzie msza w katedrze, ale myślę, że cały dzień trzeba będzie zagospodarować. I zróbmy wszystko, żeby możliwie akurat tego dnia być masowo w Warszawie. Znaczy, wydaje mi się, że to najlepsze rozwiązanie.